Okej, miałem ogólnie zjeść i nagrywać dalej pierwszy odcinek, ale stwierdziłem, że sobie zjem na spokojnie. Co i tak nie zjadłem, bo się okazało, że <laughs> moje jedzonko było troszeczkę przeterminowane. No, więc nie fajnie. Musiałem się trochę ogarnąć z tego, bo miałem straszny posmak. Więc stwierdziłem tak czy siak, że drugi odcinek zacznę sobie taką. Więc zaczynamy drugi odcinek Minecraft w lesie sezon drugi albo Minecraft Przeklęty Świat sezon pierwszy. Chuj, nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać. Zobaczymy. <laughs> Dobra. Co ja mówiłem w poprzednim filmie? Że trzeba. A, po pierwsze, to trzeba usunąć, bo troszeczkę dalej zrobiłem świat. I zróbmy, dodaj, domek Bozi, zatwierdź, ale tu. Aha, się nie zrobił. Usuń, dodaj, domek Bozi. Na żółto może być, zatwierdź i dobra. To jest mój pierwszy, to jest pierwsza wersja tego domku. Ja ten domek rozbuduję sobie poza odcinkami. Już nie będę męczył budowaniem domu. Ale taka mini chatka nawet ładna jest. A ja będę miał. Ej, dalej będę miał. Dobra. Wyłączymy minimapę. Wyłączymy minimapę i będę miał tylko teleporty. Co wy na to? Chociaż już żałuję tej decyzji. Zawsze miałem podgląd, nie? A już nie mam. Dobra. Ale żeby była większa zabawa. Chociaż czy to bym nazwał zabawą? No nie. Ale for content. Trochę się cykam. Bo wiem, że... O! Oj, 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 dobra. Okej. Ej, chłop jest sprytniejszy niż sądziłem. Ła! O kurde. Dobra, chłop jest sprytniejszy niż sądziłem. Wyminął bloki, wyminął wodę. Poszedł gruntem, poszedł, no wiecie, blokami. O, dobra. Okej, okej, oj, oj, oj. Dobra. Który jest dzień? Jest pierwszy dzień w Minecraft.
<laughs> Ja pierdolę, dobra. Nie, nie, nie. Cześć, gazelko. O, to misio gry! Misio! Ja pierdolę, misio. O, dobra, ła! Debil. Kretyn. Motherfucker. O kurwa! Mickey Mouse! O kurwa mać. Na jednego strzała mnie miał. Czemu się zrespiłem na drzewo w ogóle? Oj, owca! Kurwa, owca! Chodź tu. Czarna, może być też czarna, chodź. Dobra, mamy łóżko. Zajebiście. Świnki. Nie mam minimapy, ja O, no, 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 no.
Come outside.
No, no, no. Do not come outside. No, no, no. Get out of here. Dobra. Jest okej. Mamy save'a, to mogę pójść wykopać trochę piachu na okna. Bo chciałbym szyby zwykłe, a nie takie trapdory. Tak, zróbmy. Tak. Kurde, drugi komar mi wleciał. Znaczy, a, bo ja okno otwarte, dobra. Dlatego. Oj, oj, oj! O kurde! Oj, oj, oj! Dobra. To home. Chodź spać, idziemy spać. Czemu usłyszałem, jakby zniszczył się śnieg? Nie, nie, nie. Ja się tak z tobą bawić nie będę. Ja nie potrzebuję twoich. Okej. Dobra, nie. Weźmy to, weźmy piasek, przepalmy. O Jezus. Dobra. Dobra, już, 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 już. Nie pal to, pal to. Pal jedzenie. Jedzenie się bardziej przydaje. Idę sprawdzić. Jeżeli jest tam wciąż... Jeśli... No, jeszcze raz. Jeśli wciąż jest tam pan Mickey Mouse... A to Creeper! Jezus Maria, a się zlękłem, ty.
Ja już myślałem, że to The Buff. The Buff. Okej, 50 metrów. O! Kurwa mi się gryzli. Ja pierdolę. To są świnie albo gryzli. Dobra, gryzli. Nie ma się czego bać. Ja pierdolę. Okej, tu zdechłem. Nie ma go. Nie ma go tu. Mrowisko.
Come outside.
O kurwa. Ale wielka mrówa. O kurwa. O, ale bi... Aaaa! Mickey Mouse! Nie pierdalaj, nie! Nie! Nie, no kurwa, nie. Drugi raz to samo. On strasznie uwielbia tamto. On kurwa uwielbia ten jebany biom. Czemu ta świnia jest ciągle w tym samym miejscu i się w ogóle nie ruszyła? Te dwie świnie. Wyjaśnij mi ktoś. Co jest z nimi nie tak? One się nie ruszają z miejsca. One mnie kurwa obserwują.
Please, come outside.
No, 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 no. No. Don't come. Don't. Don't come. Please don't come. Don't come. Ja pierdolę. One wciąż tam stoją. Co jest z nimi nie tak? Co jest z tymi świniami nie tak? Dobra, tu trzeba postawić świeczkę po pierwsze. A po drugie, trzeba zrobić drabinę. Kurwa, serio? Mam dwa patyki mi starczą. Nie ma nikogo za mną, dobra. Wszyscy żyją.
O, cyk, cyk, cyk. O Jezus. Cyk. O Jezus. Okej. Tu jest inny strach. Ej, czekaj, ale to w sumie też nie jest takie głupie.
Help me, please.
No. Weźmy już to, kurwa, po prostu skończmy. I chuj. Dobra. Chyba się troszeczkę posiusiałem. No spokojnie. Żyję. Jezus, ja cały czas klikam tab z przyzwyczajenia, żeby sprawdzić. On tam jest. O Boże. Jaki on jest gigantyczny. Co on robi? Okej, nie wiem, co się tam stało. Bratek chyba zniknął. Co ja miałem zrobić? Mamy tyle tego. Tylko po drzewo wyszedłem, dobrze? Proszę, proszę spierdalać, proszę. Tylko po drzewo wyszedłem. Nic osobistego, koledzy. To byłem ja, to byłem ja. Teraz to byłem ja, tak. Mam dwa kwiatki? Nie mam jeden. To ten pierwszy raz to nie byłem ja. To nie byłem ja, to nie byłem ja, to jest Mickey Mouse. O kurwa, o kurwa. O, ja pierdolę. Ale masz wielkie pazury.
Człowieku, kiedy ty ostatni raz byłeś u dentysty? Wiem tylko jedno, że trzeba zrobić dach. I to right fucking now.
Help me, please. Help me, please.
Wypierdalaj! O! Żartowałem. Chuj. Szczerze liczyłem, że mi styknie, ale nie, jednak nie. Okej. Teraz powinno styknąć. Tu zrobimy jeszcze jedną drabinkę. Na dach. Do mnie! Dziękuję. Mhm. Na dach. Tu jeszcze drzwi się pierdyknie jakieś. To był plusk do wody. To był żółw. It's only a fucking turtle. Don't worry. Be gay. Okej. Nie wygląda to pewnie zbyt fajnie, ale chwilowo musi tak być. Słyszę tu kurwa ciągle kroki. Okej, tu powstanie moje łóżko. Dokładnie tu. Spawn point. Tu dokładnie będą świeczki. A tu będzie kuchnia, spiżarnia i tego typu. Na dół zrobimy sobie wejście do jakiejś kiedyś kopalni. O, to kurwa, jebane spadające drzewo. A w tym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Ej, ładnie wyszedł nawet ten domek. Nie wiem, mi się tam podoba. Prócz tych szyb. Zmienię je w przyszłym odcinku. Pa, pa.